Czołem astroprzyjaciele! Dopiero co świętowaliśmy nadejście nowego roku, a już rozpoczynamy drugi miesiąc. Styczeń upłynął nam szybko, ponieważ naprawdę dużo działo się w świecie astronomii i astronautyki. A co przyniesie luty? Już pierwszego w sobotę na niebie wieczornym zobaczymy spotkanie dwóch planet, Wenus i Saturna, z powracającym na wieczorne niebo Księżycem. Powiedziałem dwóch planet? Nie, tam będzie jeszcze Neptun, ale dla większości niewidoczny. Wypatrzą go tylko obserwatorzy uzbrojeni w lornetki i teleskopy. Na lutowym niebie w pierwszej połowie nocy dominują konstelacje sześciokąta zimowego, takie jak Orion, Byk czy Bliźnięta. W każdym razie to dobry czas, aby nauczyć się rozpoznawać pierwsze gwiazdozbiory, a ten film, który znajdziecie na tym kanale, na pewno Wam w tym pomoże. piątego lutego o poranku Srebrny Glob osiągnie fazę pierwszej kwadry, a wieczorem zobaczymy go na tle gwiazdozbioru Barana niedaleko planety Uran. Kolejnej nocy odwiedzi gwiazdozbiór Byka, świecąc na niebie w pobliżu Jowisza oraz gromady Plejady. Ósmego po północy, w odległości nieco ponad pół stopnia, Księżyc minie gwiazdę Elnath. Również ósmego, lecz wieczorem, mamy właściwie ostatnią szansę na obserwację tranzytu cienia Tytana na tle tarczy Saturna. Niestety planeta z pierścieniami jest już widoczna bardzo nisko i jest daleko od Ziemi. Są to ekstremalnie trudne obserwacje, wymagające dużych teleskopów i doskonałych warunków. Dziewiątego o trzynastej Merkury znajdzie się w koniunkcji górnej ze Słońcem, a dziewiątego wieczorem Księżyc niedaleko minie Marsa. Styczniowe spotkanie z racji opozycji czerwonej planety miało miejsce podczas pełni. Teraz, w lutym, miesiąc później, Księżyc będzie już lekko niedoświetlony, a pełnia nastąpi dopiero trzy dni później w gwiazdozbiorze Lwa, a w nocy z dwunastego na trzynastego nasz naturalny satelita minie gwiazdę Regulus. Luty to przede wszystkim okres znakomitej widoczności Wenus na niebie wieczornym. Przez cały miesiąc ozdabiać będzie nam zachodni horyzont po zapadnięciu zmroku, a jej obserwacje będą umilały nam oczekiwanie na astronomiczną wiosnę. Wenus przez cały miesiąc będzie zbliżać się do Ziemi, dążąc do ustawienia pomiędzy nami i Słońcem. To oznacza, że jej faza szybko będzie się zmniejszać, a pozorny rozmiar tarczy będzie rósł.
Pod koniec miesiąca cieniutki, malutki rogalik widoczny będzie już przez małe lornetki dziesięć razy pięćdziesiąt. szesnastego lutego Wenus osiągnie największą jasność podczas tegorocznej widoczności wieczornej, ocierając się niemalże o minus pięć magnitudo. Mniej więcej w połowie miesiąca na nocne niebo powróci Międzynarodowa Stacja Kosmiczna, jednak jak to z jej powrotami bywa, najpierw zobaczymy przeloty na niebie porannym. dwudziestego lutego Księżyc osiągnie fazę ostatniej kwadry w gwiazdozbiorze Skorpiona, a o poranku dwudziestego trzeciego zobaczymy go blisko gwiazdy Antares. dwudziestego czwartego Mars zatrzyma się w ruchu wstecznym i rozpocznie ruch prosty, powolnie dążąc do koniunkcji ze Słońcem. Okres najlepszej widoczności czerwonej planety powoli dobiega końca. Średnica pozorna Marsa wyniesie tylko jedenaście sekund łuku, a jasność już tylko minus cztery dziesiąte magnitudo. Mimo tego z udziałem Marsa czeka nas w tym roku jeszcze kilka zjawisk. dwudziestego piątego lutego wieczorem, głęboko w łunie zachodzącego słońca, przez lornetkę możemy pokusić się o wyłuskanie Merkurego oraz ciemniejszego Saturna. Merkury dąży do maksymalnej elongacji wschodniej i na początku marca będzie lepiej widoczny, natomiast Saturn zmierzający do koniunkcji ze Słońcem dąży również do wyrównania pierścieni względem Ziemi oraz równonocy. To pierwsze nastąpi już w marcu. Luty zakończymy nowiem Księżyca, ostatniego dnia miesiąca o godzinie pierwszej czterdzieści pięć. W tym filmie to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!